Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nunek, a to trzeci odcinek z naszej serii Zagrajmy w Minecraft na modach sezon drugi. A może po prostu Minecraft na modach? Aha, to jest to samo, spoko. To jest ten sam kanion czy inny? A szczerze mnie to nie obchodzi. Czyżby to był Deadwood? Shield. A, tutaj jest mech. Cóż to jest za drzewo? Pine. Gdzie są? Okej. Okay. Oczywiście, żeby mieć jetpacka, to jest trudno, dlatego to trzeba najpierw iść do Netheru. Po Blaze Rody albo Blaze Rody można w inny sposób przecież zdobyć. Nie, a jednak tutaj nie ma, bo no nie ma uzdrowiskowej wody, to inny biom w takim razie. To jeszcze sobie zetnę troszeczkę tego Pinewoodu i przejdziemy do następnego biomu. Okej, jeszcze troszeczkę sobie zbiorę tego Pinewood. Zależy mi. No nie ma, widzicie, jaki niedoczęk tutaj. Do Battle Toweru będziemy chodzić dopiero jak będziemy mieli chociaż diamentowy miecz i cały żelazny secik. I tak wiem, napiszecie, czemu sobie nie zrobiłeś całego żelaznego secika. Chcemy zobaczyć, jak idziesz. O, są owce. Chcemy zobaczyć, jak idziesz do Battle Towera. Czemu nie zrobiłem? Bo inaczej nie miałbym gdzie nosić plecaka, a on zajmuje jednak troszkę miejsca. A wy, owce, posłużyliś-, posłużyłyście się w imię państwa. I jakie mam lagi z czankami? Co chwilę, tam jest zombie latający. Woodland. Znowu jesteśmy w tym samym. Jest! Redwood Forest. Tak jak w pierwszym sezonie, tutaj się osiedlamy. Redwood Forest. I tutaj jesteśmy pięknie nad wodą nawet urządzeni, więc tak, słyszycie to po raz pierwszy i ostatni, tutaj się osiedlamy. Tutaj jest nawet pełno kurczaków i powinno być pełno krów. Z tego co pamiętam z pierwszego sezonu na jeden pięć dwa. Więc tak, ludzie, tutaj się osiedlamy. Nawet mamy Battle Towera blisko, będziemy mogli z niego coś zrobić. A nie, nie będziemy mogli. Bo jak będzie post tower, to... Aha, to nie.
No dobrze, ale widzicie, tutaj jest pięknie, tutaj tak nad rzeką, znaczy nad morzem. Więc macie moje słowo, że tutaj będziemy mieli bazę. Ja teraz, gdyby ten Treecapitator działał na modach, ale jest Redwood Forest, nawet nie wiecie, jak bardzo jestem ucieszony z tego powodu. Z tego wychodzą takie pomarańczowe, bardzo ładne deski. Ja będę starał się odtworzyć to, co było w pierwszym sezon-, pierwszym sezonie. Czyli... Poczekajcie, jaki tu jest seed? Macie mapy. Y, seed, ziarno. Jakby się komuś spodobał, możecie sobie teraz zatrzymać ekran i przepisać. Oczywiście to jest tylko na mody. Na moją paczkę, więc żebyście się mo-, żebyście mogli sobie odtworzyć. Znaczy, seed będzie działał na Biomes O' Plenty, o tak powiem. Bo to będzie prawda. Że jeżeli będziecie mieli zainstalowany Biomes O' Plenty, to będziecie mogli to mieć. Czyli ja tu mam kanion, tu jest wszystko. Nawet rudy. Ja już, wiecie co, ja już zacznę powoli się tutaj przygotowywać. Zrobię sobie tutaj całą tą wyspę redwoodową, znaczy ten cały teren obkrążę płotem. Albo przynajmniej kawałek chociaż. Bo jednak mój ulubiony biom. Jeżeli słyszycie takie pikanie w tle, to tak właśnie to jest alarm, który oszalał, jak yy, straciłem. Nie, tego Pinewooda nie będę dodawał, bo się jeszcze boję. Na razie wstępnie tak buduję. A tak się robi trapdory, to sorry. Ok, jak widzicie, już pierwsze poprawki wchodzą do gry. Ok. Już pierwsze poprawki wchodzą do gry. Zaraz zbiorę ten płotek, tylko będę musiał postawić tutaj wszystko. Oczywiście będzie trudno tutaj zbudować, wiecie, takie imperium, że taką wielgachną bazę, ale już w pierwszym sezonie miałem pomysł i teraz właściwie jest czas, żeby go zrealizować.
Dobra, tutaj dirt w sumie zarośnie. Albo nie. Ja bym tutaj dał jednak redwoodowe. Nie wiem, czy, nie wiem, co to jest za drzewo redwood i wiecie co, kusi mnie, żeby teraz sprawdzić to na internecie. Kusi mnie to bardzo. I właśnie chyba sprawdzę, wiecie. Tylko dokończę tutaj wstępne, wstępne jeszcze schodki redwoodowe. O. No i zobaczcie, taki mostek. No Jezus, nie najładniejszy, a jakoś wyszedł. No i spadł, trudno, kiedyś cię odzyskam, płotku, kiedyś. Dobrze, jeszcze bym nakopał troszeczkę tego redwooda. I jeżeli macie jakieś pomysły, jaką bazę mógłbym zbudować, w następnym odcinku wybierzemy się tam. Taki mały spoiler. Jeżeli macie jakiś pomysł, co bym mógł zrobić, znaczy co bym mógł... Boże, nie mogę się wysłowić, bardzo was przepraszam. Jeżeli macie jakieś propozycje, jaką bazę mogę zbudować, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja chętnie przeczytam, bo szczerze nie wiem, znaczy chcę sobie zrobić mniej więcej, mniej więcej to samo, tylko że może mniej, mniejsze trochę. Tutaj jest taki ładny mościk tego. Nie będę ruszał tych rur, dlatego że to wygląda wtedy tak, tak żywo, nie tak wykopanie, tylko to wygląda tak żywo, jakby to był taki kanion, kanion. Ja się zastanawiam, czy jednak może by tutaj nad tą wodą nie zrobić sobie bazy. Już najchętniej nie robiłbym jakiejś wielkiej bazy, ale bo jestem troszeczkę leniwy. No ale jak już będzie trzeba, to trzeba. Nawet zrobimy sobie taki sztuczny s-, y, ten. Że tutaj zrobimy źródełko wody. I jak pobiorę stąd wodę, okej.
I tutaj bym w sumie zrobił taki, wiecie, taki sztuczny wodospad. Taki. I z drugiej strony też na środku. Okej. W sumie mogę wgrać później Twilight Forest, ale będę miał lagi raczej. Dobra. No i jeszcze oczywiście standard. O, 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 miałem ścinę. Dzieli to wszyscy. No i jeszcze standardowo łóżeczko, bo mam dosyć czy przeczekiwania nocy i na razie wyśpimy się na moście. Tak samo jak pierwszego razu robiliśmy te drzewa w pierwszym sezonie i spaliśmy na tym czymś. Bo szczerze nie wiem, co to było. Była to brama, tak, pamiętam, to była brama. A więc ja się z wami żegnam. Zbudowaliśmy taki mini mostek. To zdejmę. Zbudowaliśmy taki mini mostek. Znaleźliśmy mój ukochany biom z Biomes O' Plenty oraz moje ukochane drewno. A więc tak, jeżeli materiał wam się podobał, możecie go skomentować. Tylko błagam bez hejtów. Jak się nie podoba, to błagam, nie hejtujcie, bo tylko zniechęcacie ludzi, którzy mają ambicje. Możecie zalajkować film, udostępnić, no i zasubskrybować, jeżeli chcecie. No bo to jest w sumie za darmo. Więc każdy może subskrybować, a mi by to zrobiło wielką przyjemność. Więc trzymajcie się i cześć.